Co się stanie po miesiącu od rzucenia palenia? Spójrzmy prawdzie w oczy. Palenie jest złe. Poza wpływem na zdrowie, nawyk ten odbija się na wyglądzie, ubraniach i oczywiście portfelu. Jako były palacz mogę powiedzieć z całą pewnością, że palenie wpływa na Twój organizm na wiele sposobów, ale dobrą wiadomością jest to, że nigdy nie jest za późno na rzucenie. Oczywiście po wielu latach palenia postanowiłem zrobić duży krok w kierunku zaprzestania palenia. Choć nie było to łatwe, mogę powiedzieć, że widzę owoce swojej pracy. To naprawdę niesamowite. Jak dotąd przez miesiąc trzymałem się z dala od papierosów i oczywiście zacząłem doświadczać niesamowitych korzyści zdrowotnych już od pierwszego dnia. W tym filmie opowiem o tym, jak zmieniło się moje zdrowie podczas pierwszego miesiąca po rzuceniu nałogu. I oczywiście mam nadzieję, że zmotywuje Cię to do rzucenia palenia raz na zawsze. Oto co się stało po tym, jak rzuciłem palenie na miesiąc. Po pierwsze, prawdopodobnie doświadczysz niesamowitych korzyści rzucenia palenia w ciągu zaledwie dwudziestu minut. Nie uwierzysz, ale tak szybko leczy się Twoje ciało. Zacząłem zauważać znaczną poprawę stanu zdrowia układu oddechowego. Tak, w przeszłości zawsze doświadczałem nieprzyjemnego kaszlu i duszności. Nawet przypadki bólu i przekrwienia zatok były normą. Ale dobra wiadomość jest taka, że odkąd rzuciłem palenie, wracam do zdrowia po tych objawach. Miesiąc później wiem na pewno, że teraz czuję się lepiej. Zasadniczo w momencie, gdy przestajesz wdychać dym papierosowy, rzęski w płucach powracają do życia. W istocie delikatne tkanki płuc zaczynają odrastać i funkcjonować tak, jak powinny. Rzęski pomagają przenosić cząsteczki, w tym przypadku toksyny z dymu papierosowego, które wdychamy z powrotem do płuc. Ale niestety palenie powoduje, że są one zapychane smołą. Oczywiście, jak wspomniano wcześniej, delikatne tkanki płucne zaczynają ponownie funkcjonować po rzuceniu palenia. A dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, duszność jest chorobą palacza, która upośledza zdolność oddychania. Dzisiaj widzę niesamowitą poprawę. Zaledwie miesiąc po rzuceniu palenia, teraz oddycham swobodnie. To nie wszystko. Z łatwością mogłem też wykonywać szereg aktywności sercowo-naczyniowych, w tym bieganie i skakanie. Co więcej, poprawił się również mój zmysł węchu. Naprawdę niesamowite było dla mnie wąchać subtelne zapachy, które umykały mi przez lata. Oprócz korzyści zdrowotnych odkryłem również, że moja pewność siebie zaczęła rosnąć wraz z upływem czasu. Oczywiście to nowe poczucie wzmocnienia pewności siebie może potencjalnie przynieść nowe pozytywne relacje, które mogą zmienić inne obszary Twojego życia. W sumie podróż w rzucenie palenia nie była łatwa, ale mogę śmiało powiedzieć, że zmiany w moim ciele są tego warte.
Chodzi o to, aby pozwolić, aby dni wolne od dymu nagromadziły się. Z czasem zaczniesz cieszyć się owocami swojej pracy. Najlepsza część? Korzyści są kontynuowane długo po pierwszym miesiącu. W istocie po latach możesz być pewien, że będziesz tak zdrowy, jak to tylko możliwe. Powodzenia! Jeśli spodobał Ci się film, zostaw komentarz, łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek.